Zanim jednak zaczniemy film, byku, chcę ci tylko powiedzieć, że mam akurat 100 zł do rozdania, a tak mi zostało, więc powiedziałem ok, skoro tutaj leży już od 2 dni, to spróbuję je rozdać, bo może to jest taka sugestia, więc subuj, lajkuj, napisz komentarz, a teraz zapraszam cię do oglądania. Cześć, siemanko, z tej strony Noli, witam was na mapce, którą stworzyła dla mnie ponownie Julcix. Cześć, Julcix.
Cześć.
No i co mogę powiedzieć? Ostatnio się odcinek bardzo fajnie przyjął, zresztą tam się będzie pokazywał. 31 tysięcy łapek w górę, zrobiliście mega robotę. I czy cieszysz się, Julcik, że wbili 31 tysięcy łapek?
Cieszę się bardzo.
O, i ktoś zostawił subskrypcję akurat, także dzięki. Dobra, i co ja mogę powiedzieć? Dlaczego, Julcik, zrobiłaś tą mapkę? Dlatego, że było 31 tysięcy, czy dlaczego?
Zrobiłam mapkę, bo zaraz będzie 1 000 000 subów i chcę pomóc.
Okej, Julcix, może być. I powiedziałem w ostatnim odcinku, że jak tam zostawicie ileś łapek w górę, to Julcix będzie z nami przechodziła dalej mapę, ale nie wiedziałem, że tak zostawicie, nie wiedziałem, że aż tak dobrze ten odcinek się przyjmie, więc ja się pytałem Julcix, czy ona nagra z nami dalej mapkę, czy ona będzie chciała z nami przechodzić. Julcix chce z nami przechodzić?
Musi mi mama pozwolić.
No właśnie, więc tak jak powiedziałem, bo ja już gadałem trochę z jej kuzynem poza nagraniem, więc musi mama pozwolić Julcik, żeby mogła z nami dalej przychodzić. Dobra, to ja idę to przechodzić.
Okej.
Dobra, no i tak, jej brat testował tą mapkę, znaczy kuzyn, więc jest dobrze, ale ona zawsze buduje te mapki, więc pamiętajcie o tym. Tylko potem zawsze go proszę, żeby on, zanim ona mnie poprosi, żebym nagrał to, żeby to przeszedł, że na pewno jest do przejścia, ok? Bo wiadomo, jak w takich mapkach bywa czasami, czasami są błędy i tutaj też takie się zdarzają, a ja nie chcę wam pokazywać ich. Także pierwszy etap jest dosyć prosty, chociaż już widać o wiele, wiele trudniejszy poziom. <laughs> Julcik jak zawsze nie dekoruje wnętrz, bo jej się po prostu, nie wiem, może nie ma takich umiejętności, ale mapę zrobiła totalnie fajną i z tego co wiem da się wszystko przejść, tak jak ten na przykład skok. Tutaj trzeba chyba z kucaka przejść, dokładnie tak. Czekaj, czy to się uda? Dobra, udało się. Dobra, tego się nie spodziewałem, mam nadzieję, że to było totalnie przemyślane, a co, może z tamtej strony nie ma trapa, może tutaj, o to chodzi, żeby tą stroną przejść, chociaż tamtą jest łatwiej chyba. Czekajcie. Nie, to też jest trap. Jak to mam przejść w takim razie, ty? To jest niemożliwe. Jeśli lubicie klasyczne MMORPG i przyjemny dla oka klimat, koniecznie sprawdźcie tytuł Nostale. Znajdziecie tu wszystko to, co najlepsze w MMORPG. Klasy postaci, farmienie mobków, skille, dungeony, pojedynki z innymi graczami czy wspólne rajdy. Początek gry jest mega przyjemny i intuicyjny, szybko ogarnąłem, o co chodzi w grze i naprawdę grało mi się mega przyjemnie. To gra na wiele godzin ciekawej rozgrywki, a samo robienie questów w tej grze jest mega, ale to mega fajne. Jeżeli jesteśmy przy questach, bardzo podobało mi się w sumie teleportowanie po zakończeniu misji. Oszczędza nam to bardzo, ale to bardzo dużo czasu. Na pewno znacie to uczucie, kiedy quest kazał nam wykonać coś na samym końcu mapy i musieliśmy po to iść, a potem znowu wracać do NPC-ta, który dał nam tą misję i przez to traciliśmy dodatkowe 20 minut. Tutaj tego nie ma i według mnie jest to najlepsza mechanika praktycznie z całej gry.
No i nie możemy zapomnieć o naszych super fajnych towarzyszach, choć ja miałem kurczaka i on niestety zginął parę razy i musiałem czekać, aż odżywi się, no niestety. Same dungeony mają ciekawy design i spoko mechaniki. Dźwignie, zablokowane drzwi czy NPC-ty, jakie tam znajdziemy, to tylko fragment. Nie miałem jeszcze w ogóle okazji uczestniczyć w rajdach ze znajomymi, bo nie mam znajomych i dlatego tu jest zadanie dla was. Wejdźcie, pobierzcie grę Nostale i może razem spróbujemy, albo może razem uda nam się zrobić rajdę. Jeżeli pobrałeś, napisz to w komentarzu, a ja ci przypnę serduszko. Jeżeli będzie wystarczająco dużo osób, to zrobimy mega spotkanie w Nostale, także pobierajcie, a ja zapraszam was do odcinka. Dobra, cyk. Spróbujmy teraz. O, dobra, udało się. Tutaj nie ma trapa dalej, dobra, więc tu przeszliśmy, czy tu są trapy? Nie. Ja już nie ufam Julcix teraz tak bardzo, jak kiedyś jej ufałem, ale szczerze wam powiem, że podobno przez to, że Julcix zaczęła nagrywać, to jak się ludzie w szkole dowiedzieli, to wow, wielki szał był. Dobra, był szał, ale szał to jest jak ja to mam przejść. Czemu ona wpada na takie pomysły jakieś dziwne? No to jest... Nie, no już trzeci raz. Spróbujemy inną techniką teraz, czekajcie. Nie, tak się nas... No nie, tak nie możemy, tak nas odbija od ściany. O, jest! Udało się! Nawet nic nie komentowałem, bo to nie wiem ile razy. Dobra, nareszcie mamy tutaj teraz wózek. I co z tym wózkiem? Ostatnio mnie Julcik trollowała z wózkiem, więc ja najpierw zobaczę sobie, czy ten wózek w ogóle ma tutaj sens. Pamiętam ten ostatni troll. Aha, ma sens, trzeba go tu podprowadzić. A to trzeba wózek konkretnie tutaj? Nie da się zrobić tego tak? Czekajcie. Nie, chyba nie. Julcik to przemyśla. Niby 7 lat, ale kurde. No, powiem wam, że te pułapki to dużo musi oglądać tych filmów z tymi pułapkami, jak ludzie robią tych mapek, parkour i tak dalej. Szanuję jak najbardziej. Czekajcie, teraz trzeba chyba wysiąść z tego wózka i co, trzeba tu wskoczyć na niego? O nie, czekaj, może trzeba się przesiąść jako miejsce kierowcy, zmień miejsce. I teraz mam wysiąść? Nie, czekaj, zmień miejsce i wysiadamy. O, no nie, no to jest totalny kozak. Ona jest mechanicznie tak dobra, ta mapka, że to ja jestem w szoku. Dobra, aha, i co, trzeba wsiąść na tamten wózek? No nie gadaj. Czy, no, chyba tak to działa? Czekaj. Da się, było napisane E, czekajcie. Ty to, ja do następnej takiej mapki muszę wziąć typ, nie wiem, Farela czy kogoś. Wtedy zobaczycie, że mapka, która zrobi siedmiolatka, może pokonać takiego youtubera jak Farel, ale nie jak mnie. No, żartuję w sensie, jak coś, żeby nie było. Ale ja to akurat dużo tych mapek przechodzę, więc jestem jedynie dobry w tych mapkach. Ale trzeba podjechać tym wózkiem. W sensie chciałem powiedzieć, że młoda by tutaj zniszczyła Farela, jeżeli chodzi o robienie mapek na pewno.
Okej. Dobra, jesteśmy dalej i pół, kolejny etap, tak o, ty, tak szybko nam dosyć to idzie, ona powiedziała, że ta mapka jest mega trudna. Ja kiedyś grałem w tą najtrudniejszą mapkę na świecie, która tutaj jest w Fortnite i przeszedłem ją, więc dlatego jakieś tam umiejętności mam, tylko w skakaniu w tej grze niestety, bo w graniu jest już gorzej. Ech, no ale to jest ciężki skok naprawdę. I myślałem o zrobieniu takiego czegoś, żeby zaprosić kilku youtuberów, żeby zaprosić i zrobić jakąś taką mapkę na czas, takie wiesz, 5 torów i żebyśmy wszyscy przechodzili i zobaczyć, kto przejdzie najszybciej, kto najwolniej. Byśmy jakieś tam kary wymyślali, albo wy byście wymyślali, to by było całkiem spoko. Możecie napisać w komentarzu, że takie coś się wam podoba i na przykład Julcix by zbudowała dla nas mapkę i to by było totalnie kozackie, bo patrzcie, co tutaj się dzieje. Niby proste skoki, ale to jest dosyć, dosyć, dosyć ciężkie. Czekajcie. <laughs> No jak ja mam tam wskoczyć? Dobra, Emersek cięcie do czasu, żeby tutaj ludzie nie oglądali 17 razy tego samego skoku. O, jest! Akurat jak powiedziałem... Ech, nie, jednak spadłem. O, i teraz skocz tu. Jest, tu chyba nie wiem, ona musiała przesuwać tego bloczek i Bradley powiedział, nie, to jest skok za łatwy, weź go przesuń trochę dalej, w sensie kuzyn. Ja pierdzielę, to było ciężkie, akurat bardzo. Cyk. Cyk. Także mówię, jeżeli zostawicie tutaj 20 tysięcy łapek w górę, albo nie, jeżeli pobijemy poprzedni odcinek, czyli zostawicie więcej niż 31 tysięcy łapek w górę pod tym odcinkiem, to postaram się pogadać tam z mamą Julcix, żeby mogła wystąpić na całym odcinku. O! Tu jest niski sufit, dlatego tu się ciężko skacze. No. Uf, dobra. Dobra. Dobra, dalej nie byłem. Dobra. Dobra, jesteśmy. I mam nadzieję, że nie ma żadnych... No właśnie, teraz mi się przypomniało, że Julcix lubi tak robić. To może wyjście jest gdzieś... No właśnie. Dobra, dobra, Julcix, dobra. Tak pomyślałem, przecież było tak w poprzedniej mapce. W ogóle dużo osób też mówiło, żebym kupił Julcix karnet bojowy, bo też nie ma. Ale ona powiedziała, że... Bo zapytałem się, czy ona chce, ona powiedziała, że nie chce, ona tam jakieś załadowanie do innej gry by wolała niż Fortnite'a. Ona w Fortnite'a mówi, że i tak nie umie za bardzo grać, tylko że mapki woli robić, więc do tego jej karnet nie jest potrzebny. Ej, teraz tylko ja zachodzę w głowę, czy to jest real level, czy nie. Czekajcie, czy tu jest kolejny na przykład jakiś? Nie, tu nie ma. Dobra, więc to był real level, tylko teraz czy my tam wrócimy? Nie, nie wrócimy, musimy teraz przejść przez ten fake level, dobra. Jak ja mam się tam na górę dostać? Czekaj, da się jakoś tak przejść? Czekajcie. O. No już dalej się nie przesunę, Julcix. Albo? Czekajcie, no nie, to już spadam, ja już widzę, że spadam. Nie udało się, lol. Dobra, dobra, dało radę, dało radę. Tylko teraz pytanie, jak to? O kurde, to jest... Co, jakąś 180 trzeba tu zrobić taką? Dobra, spróbujemy teraz tak, ludziska, tak.
O, jest! Udało się za drugim razem, ty! Lol, to nie... Dobra, ja teraz nie chcę umrzeć, bo pewno to mi się udało raz i tylko raz. Teraz pytanie, tu nie ma żadnego trapa? Nie, tu też nie. Nie, ja nie ufam taki Julcix, jeżeli chodzi o te mapy, bo to widzieliście jak... No widzieliście jak jest, właśnie tak jest, że ona dosyć ciężkie te mapy robi. Może tak to skoczymy? Tutaj, o, to jest chyba najlepsza metoda. W sensie najlepsza to jest biegnąć po prostu i robić takie strajfy. I tutaj chyba... Tak? Dobra, to było dosyć... Albo nie. Dobra, jest, uf, to było dosyć proste. I tu chyba będzie koniec mapy, tak? To jest koniec mapy? Nie, to nie jest koniec mapy. Znowu nie ma tekstu. Julcik znowu się zepsuł tekst. Nie wiem, o co chodzi z tym tekstem, ale tu jest pewno koniec mapy, tak? Tak jest, więc jesteśmy na końcu mapy. Julcik znowu chyba zapomniała, że to... No nie wiem, możecie napisać w komentarzu, czemu to się buguje, ale to chyba przez wersję Fortnite'a. W każdym razie, jeżeli wam się film spodobał, no to wiecie co robić, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia. Jeżeli chcecie się pojawiać na odcinkach, to subujcie, będziecie się pojawiać, tak jak tutaj podczas tego odcinka niektórzy koledzy. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć, pa pa.